Dzień dobry. Sobota, dwudziestego pierwszego stycznia. Ostatni dzień w Sztokholmie, ale też wydaje się, że naj-, najdłuższy dzień w Sztokholmie pod względem bycia na nogach. Wstaliśmy z rana i mamy hotel do godziny dwunastej, więc na razie, jak widzicie, bez plecaków, na lekko zdecydowaliśmy się wyjść, pospacerować. E, weszliśmy do stacji metra Skanstull, zaraz obok naszego hotelu. Basia popatrzyła na mnie tak bardzo specyficznie, nie wiem dlaczego.
Dobrze, dobrze, wszystko.
<laughs> I, i wysiedliśmy na Slussen.
Czekam na twoje potknięcie.
Slussen, nie wiem jak to przeczytać. W każdym razie w tym miejscu wysiedliśmy. Wyszliśmy sobie tutaj pospacerować po jednej z dzielnic. Tak, żeby po prostu poczuć jeszcze klimat rannego Sztokholmu. Więc zobaczymy, co nas dzisiaj czeka. Mamy kilka punktów na mapie, między innymi słynną bibliotekę w Sztokholmie. Być może pójdziemy do muzeum Vasa, słynnego statku, który ma też swoją polską historię. Mamy wylot o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć i problem jest taki, że Ryanair już wczoraj poinformował nas, że w dniach dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego stycznia może być problem z lotami z Polski i do Polski. Nasz jest do Polski, jak wiecie. Mam nadzieję, że jednak uda się dotrzeć i uda się dokopać do naszego samochodu, który stoi na parkingu, a od trzech dni w Polsce pada śnieg. Jest za wcześnie, ale tu jest vinyl shop, więc być może byśmy weszli i zakupili coś, no ale cóż. A tutaj, słuchajcie, jest babudka telefoniczna. Jak się zobaczy do środka tu przez szybę, tam w środku jest, nie no, nie wiem co to jest, jakieś serduszko i nie zobaczycie tego tam, ale w środku jest Hyde. Telefon życia? Nie mam pojęcia co to jest. Jeżeli ktoś wie, no bo jak ja się dowiedziałem, to napiszę wam tutaj w opisie, ale bardzo ciekawe.
To tak fajnie będzie do sfilmowania.
My thoughts make me tired, just running through my mind. Wonder if there's peace I could find instead of always being on the grind. I need a new purpose. I'm looking for so much more. Don't leave me here You're just what I'm longing for. When times are getting crazy and everything seems hazy, is there some place for safe I could go? Run away, run away, run away into your escape. Run away, run away, run away, you're never too far to run. Run away, run away, run away into your escape. Run away, run. Disappear. Running until I can feel you near. I need a new purpose. I'm looking for so much more. Don't leave me here searching. You're just what I'm longing for. When times are
Spacerujemy, spacerujemy. Doszliśmy do Solna Kyrka, czyli do cerkwi, jednej ze słynniejszych tutaj w Sztokholmie. No, trzeba przyznać, że robi wrażenie. Co więcej, chciałbym dodać, że tą cerkiew, którą widzieliście przed chwilą, to my myśleliśmy, że to właśnie jest tamta, do której mieliśmy dojść, a tutaj jest no niesamowita, trzeba przyznać. Robi wrażenie, jest bardzo mroźno. My za chwilkę będziemy kierować się z powrotem do hotelu, żeby wziąć plecaki, spakować je, jeszcze ogrzać na chwilę łapki, bo <laughs> jest, jest z tym problem. Więc myślę, że e, musimy tam chwilkę posiedzieć, żeby nie zmarznąć, bo tej do dwudziestej pierwszej trzydzieści e, musimy tutaj gdzieś jeszcze pobalować. Oczywiście jakiś obiadek i coś. Piękny jest ten Sztokholm, ma taki swój klimat. Ciężko według niego ocenić, bo to jest coś całkowicie innego. Różni się według mnie od wszystkich innych miast europejskich, w których byliśmy. E, jest taki porządek, spokój, szwedzka jakość, ale to znaczy, że nie jest nic takiego wow, ale też nic nie spada poniżej pewnego poziomu, więc na pewno warto tutaj przybyć.
Run away, run away, run away into your escape. Run away, run away, run away, you're never too far to run. Run away, run away.
Jak jest? Grupka biegaczy, około dwudziestu do trzydziestu osób. Chociaż może nie powinienem tak mówić, że w Polsce takich nie spotkamy, bo przecież są kluby biegowe. To, że ja ich nie widuję, to nie znaczy, że takie nie istnieją. Ale w centrum miasta w jakiś sposób mnie to zaskoczyło. Powoli się Sztokholm budzi do życia. Jest koło godziny jedenastej. Jak wyszliśmy e, o dziewiątej, zaraz przed, no to rzeczywiście wszędzie było pusto.
Nie łatwo było zobaczyć ludzi, a teraz już zdecydowanie wszyscy wstali. Ciekawe w sumie, co Szwedzi, mieszkańcy Sztokholmu, robią w dzień wolny.
Biegają.
<laughs> Biegają, Basia mówi.
Trzy minus cztery.
Jest też bardzo dużo osób z psami i ciekawi mnie jedna rzecz, bo zazwyczaj, tak jak w dużych miastach można często spotkać te kosze na psie odchody, to tutaj takich nie widywałem tak dużo, a psich odchodów na ziemi też nie widywałem, więc to, to, to mnie ciekawi.
Nie no, były te. Finish.
Mhm. I tu kartę.
Tu się dajesz, tu się daje nowe.
Mhm. Nie no, nie. No tak. No dobra. Dotarliśmy do szwedzkiej biblioteki już po wyjściu z naszych ocieplających chwil w pokoju. Oddaliśmy. Ja znalazłem w sumie tę bibliotekę podczas oglądania jakichś filmików ze Szwecji. Basia o niej nie wiedziała. To mój wkład w wyprawę.
Musiał, musiał iść to tam.
<laughs> Tak, musiałem. <laughs> I wejście tutaj było za darmo. Przynajmniej tak nam się wydaje. Nikt nas o bilet nie poprosił. Jak to mówią, robi wrażenie. Bardzo fajnie jest to zorganizowane. Mamy takie trzy pięterka, w których możemy się przechadzać, szukać różnych pozycji literackich w różnych językach. Polskiego nie znaleźliśmy akurat, ale angielski, szwedzki, fiński, po arabsku, po rosyjsku, więc no troszkę tego tutaj udało się znaleźć. Stek Larsson, czy jak to tam się go czyta, też znaleziony. Rotunda? Tak to się nazywało? Rotunda.
Ale to jest mega tak słyszę.
Bardzo duże, bardzo duże pomieszczenie. No nic. Znowu się zatrzymaliśmy. Będziemy ruszać w dalszą podróż.
Rotundan. Nie rotunda, tylko rotundan. Jest ciekawe, są ubikacje tutaj, nie są darmowe. Kosztują pięć koron szwedzkich i tutaj się płaci kartą. Nic nie trzeba zaznaczać i od razu się otwiera. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Nie wiem, czy to kwestia naszej ignorancji przed wyjazdem, czy przypadek. W każdym razie tutaj ciężko płacić gotówką za cokolwiek i gdziekolwiek. Próbowaliśmy już kilka razy i mm, usłyszeliśmy nie, tyl-, tylko kartą. Na przykład wczoraj, o, <laughs> na przykład wczoraj za pizzę nie dało się zapłacić gotówką. Pani w cukierni, gdy byliśmy, również tak dziwnie się popatrzyła, ale powiedziała okej. Więc się udało, a my wymieniliśmy. E, mamy jakieś, mieliśmy na początku dwa tysiące dwieście koron szwedzkich, no ale za połowę rzeczy musieliśmy zapłacić gotów, e, kartą, bo się nie dało inaczej. I się trochę martwimy, że nie będziemy musieli przywieźć tych koron do Polski i, i je sprzedać, no bo po co nam korony szwedzkie. Więc zobaczymy, może dzisiaj gdzieś w restauracji albo coś uda się właśnie zapłacić gotówką, ale nie wiem, czy to jest jakaś taka zasada, czy po prostu nam się tak wydaje. Tak trafiliśmy.
Sprawdzimy.
Sprawdzimy, Basia mówi, no sprawdzimy. Ale kartą da się wszędzie, po prostu wszędzie. To jest chyba pierwszy sposób płatności, jaki wybierają Szwedzi, bo też nie widzieliśmy żadnego Szweda, który płaciłby gotówką. Widzicie, słuchajcie, te, tego chłopczyka tutaj? O, tu, w tym kombinezonie. Ogólnie większość dzieci w Szwecji właśnie chodzi w takich kombinezonach. I Basia mówi, że gdzieś tam o tym, o tym czytała. Basia czytała, że na Islandii jest obowiązek w przedszkolach, ale że może to obowiązywać w Skandynawii. Bardzo dużo dzieci w takich kombinezonach się tutaj przemieszcza. Nie wszystkie, ale bardzo dużo.
Give the same reason why Russia accuses Ukraine of sovereignty. Крим – це завжди Україна.
Vi fortsätter manifestera och vi även fortsätter.
Wysiedliśmy sobie teraz na stacji T-Centralen. I właśnie tam była ta demonstracja. Strajk, nie, strajkiem tego bym nie nazwał. Grupa wsparcia dla Ukrainy. No nie było jak na Sztokholm, myślę, to zbyt duże zgromadzenie, no ale, ale było.
Been contemplating all my time. My thoughts make me tired just running through.
Może i w Polsce kiedyś doczekamy się takiej obszernej infrastruktury przy, przy deptaku, ładowarki do samochodów elektrycznych. Nigdzie nie widzieliśmy tylu Tesli co tutaj, to już chyba o tym mówiłem, ale no, kolejny się ładuje.
When times are getting crazy and everything seems hazy, is there some place for safe I can go? Run away, run away, run away.
Okej, no to spróbujemy napisać moje imię w runach wikingów. To by było tak. A nazwisko? Znowu szukamy strzałeczki. O, jest. U ma być. Słuchajcie, U. Ponownie. O. I L. Słuchajcie, nie ma. Tu nie ma L. Mm. No niestety. Ale tak wygląda Patryk Paul. Patryk Paul. Gdybyście chcieli sami sobie runami napisać, no to tak mniej więcej to wygląda. Słuchajcie, to jest też bardzo ciekawe. Tutaj trzeba chwycić za tą taką tą i stąd wychodzi zapach.
Juniper? A co jest juniper?
No ta ryba jest yy, bardzo wyczuwalna.
Kumiń to jest ten e, kminek, nie?
Mhm. Basia właśnie próbuje.
To?
Run away, run away, run away, you're never too far to run. Run away, run away, run away into your escape. Run away, run away, run away. Run away, run away, run away. It gets so loud that I can barely hear.
Patryk sprawdza, czy jest czarownicą. Czy jest opętany przez diabła.
Po zwiedzaniu można sobie pójść do picnic room. I to jest bardzo podobna sala do tej, która, <laughs> która była w schronisku wczoraj w Parku Narodowym. Przygotowane, żeby sobie usiąść, odpocząć. Gdzie Basia siadamy? Tu siadamy. No to siadamy. Myślę, że ktoś w Polsce musi pomyśleć nad czymś takim, żeby w takich miejscach, gdzie są bilety, zawsze organizować również miejsce na piknik. Muzeum Historii zaliczone. Bardzo przyjemne. Kwota też no, chyba adekwatna za to wszystko. My nie mamy teraz zbyt wiele czasu, bo o godzinie siedemnastej zamykane jest Muzeum Vasa, więc tam wejdziemy. Też myślę, że godzinka zejdzie, potem coś zjeść i będziemy mogli ruszać na lotnisko. No tu powoli w Sztokholmie będzie się ściemniać. Pewnie w tych jeszcze bardziej odległych miejscach Szwecji szybciej się ściemnia niż tutaj, bo tu mniej więcej o godzinie piętnastej czterdzieści pięć. Teraz, a jest dzisiaj dwudziestego pierwszego stycznia. Tak jak mówiliśmy wcześniej, problemy z płatnością gotówką. No więc tak prezentuje się ten wielki, gigantyczny statek. Trzeba przyznać, że robi piorunujące wrażenie zaraz po wejściu ten statek. I
Jeszcze jaki musiał mieć maszt?
tak, tak, ale zaraz po, po wejściu tutaj już nie żałowałem wydania pieniędzy na, na, na wejściówkę. Znaczy to nie było, że jakoś dużo, tylko po prostu czasami się wydaje i można potem żałować, a tutaj no jest kolos. Kolos. Tutaj może będzie widać fajnie od filarów, jak ten wielkolud się prezentuje. No jest cudowny. Niesamowity. Szkoda tylko, że miał wady konstrukcyjne i skończył jak skończył. Ale przetrwał i możemy go teraz zobaczyć.
W każdym z tych okienek znajdowały się armaty, które po zatonięciu statku udało się ostatecznie wydobyć. Aż pięćdziesiąt armat wydobyli za pomocą takiego dzwonu wodnego. No, statek dopiero po trzystu latach od zatonięcia udało się w całości wydobyć. Tak wyglądała rekonstrukcja statku. I wyższe osoby mogłyby mieć problem, bo ja już prawie dobijam. No i muszę wam powiedzieć, że dawno w żadnym muzeum coś nie zrobiło na mnie takiego wielkiego wrażenia jak ten statek. Świetnie, świetnie naprawdę jest zorganizowane to muzeum. I coś też trzeba dodać, to to, że na przykład taki audio guide jest po polsku dostępny na stronie za darmo od razu, więc to świetna sprawa. Ladies and gentlemen, we would like to inform you all that close at five. Zdobienia ze statku. Mamy też polski akcent, bo ten nazywa się The Polish Enemy. Dobra. Muzeum Vasa zaliczone. Teraz jeszcze jedziemy do centrum pod Muzeum Nobla, bo tam Basi spodobały się jakieś pamiątki, więc wykorzystamy ten czas, żeby Nie zakupić, bo jeszcze do samolotu troszkę mamy. A później trzeba coś zjeść. To jest bardzo istotne. To też w sumie pierwsze testy aparatu nocą. Zobaczymy, jak się sprawuje. Teraz mamy I S O sześć tysięcy czterysta. To dosyć sporo. Tutaj w tym płaskim profilu wygląda to nawet, nawet. No ale zobaczymy, jak potem się będzie z tym pracowało. Żeby nie iść na nogach, bo to ponad trzydzieści minut spacerku, a jednak jest zimno i już mamy odmarznięte palce. To zdecydowaliśmy się wykorzystać nasze karty i pójść jeszcze na autobus.
I tell you I'm leaving. How long can I stay? I tell you I'm shaking. How long till it goes away? I tell you I'm broken. How long can I stand on my feet? I tell you I'm trying.
Głodni już.
Much is it?
Żonka głodna?
Trochę tak.
Please wait. A więc dotarliśmy do burgerowni. Trzeba zjeść porządny posiłek przed wylotem z Arlanda Airport. No i wybraliśmy też świetne miejsce, bo zobaczcie. Liga Angielska. West Ham kontra Everton. Na rozgrzanie jeszcze herbatka. To jest dziwne, że ja biorę herbatkę, ale gdybym żył w Skandynawii, to chyba zostałbym fanem rozgrzewającej herbaty. Tak wygląda mój burger. Basia już zaczęła, bo taka głodna. Mam nadzieję, że zje, bo przemycili jej majonez, a ona bardzo nie lubi. A może będzie dobrze. I gdzie mamy iść?
No, moim zdaniem tu.
Tu też mamy jakiś polski akcent, chociaż nie mamy pojęcia. Ale nazywa się to coś Polka i sprzedaje takie rzeczy. A tu jest znaczek.
The day is breaking softly and the night is glowing true.
I feel a million eyes, but I can just see you. No.
I gdzie teraz? Bo nie ma tu różowego. Więc to jest nasza trasa. To musimy iść. Nadchodzimy. Mam nadzieję, że się uda. Mamy dwadzieścia minut do niego, więc spokojnie. Dojechaliśmy do końca, wsiedliśmy właśnie do tramwaju, który nas zawiezie na lotnisko. Trzy dni w Sztokholmie zakończone. Bardzo udana wyprawa, trzeba przyznać. Nie spodziewaliśmy się tego, że będzie tak aktywnie, ale no takie przemyślenie, że przy takim zimnie to raczej trzy dni pełne w samym Sztokholmie byłyby za dużo, więc cieszymy się, że wybraliśmy się do tego Parku Narodowego. To na duży plus. Teraz tylko trzymamy kciuki, że bilety, które kupiliśmy i chcieliśmy, żeby też były drogą powrotną na lotnisko, są zgodne z prawem, bo jak nas ktoś sprawdzi i okaże się, że nie, to, to będzie szkoda. Ale wydaje mi się, że wszystko jest ok, bo bramki nas przepuściły. To tyle. Widzimy się w kolejnej podróży. Tutaj niby final call. To miał być koniec tego vloga. Już się z wami pożegnałem. Jest godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia pięć. No i niestety my wciąż jesteśmy na lotnisku w Arlandzie. Przyjechaliśmy tu mniej więcej o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, więc to już cztery godzinki tutaj. Eee, najpierw były opóźnienia, ponieważ samolot, wydaje mi się, że lecący z Polski tutaj do Szwecji, mm, był spóźniony. Musiał mieć pewnie jakieś problemy techniczne, ponieważ gdy przyje-, przyleciał tutaj, nas już wpuścili, sprawdzili bilety, przepuścili nas przez bramki, e, i tak naprawdę byliśmy gotowi do wejścia na pokład samolotu, ale bardzo długo nas nie wpuszczali. Raczej wszyscy, e, uważali, no w kolejce i my też, e, że chodzi o to, że muszą wyjść pasażerowie, e, ci, którzy dopiero co przylecieli, zresztą sami ich też widzieliśmy, ale niestety, e, okazało się, że jest problem. Problem z samolotem. E, no i maszyna, która przyleciała, została, jak to powiedział jeden ze stewardów, uziemiona. Is broken. No i nic dalej być nie może. Czekamy. Jest szansa, że podstawią inny samolot, który jeszcze dzisiaj, tak powiedzieli, e, nas No właśnie, mam na nadzieję, że bezpiecznie przetransportuję do Polski i do Krakowa. No a jak nie, no to lecimy jutro. Tylko że to jutro nastanie za trzydzieści minut. Jak to się skończy, nie wiemy. My na szczęście mamy już swoje łóżka. A nasze łóżka wyglądają tak. Żonka jest już tutaj usanowiona, czeka sobie grzecznie. Może spać, brakuje dobranocki. Jest gotowa do spania. Tak, a więc w sumie wygraliśmy życie. Lecimy. Mamy szczęście, że był tutaj drugi samolot z Ryanaira, do którego możemy wsiąść i jest w pełni sprawny, więc dotrzemy, no nie w sobotę, tak jak planowo. Możemy powiedzieć, Basia, że nasz wyjazd w Sztokholmie przedłużył się jednak na niedzielę jeszcze. Fajne przygody, ale e, przygody stresujące w Kostaryce już nas troszkę rozluźniły w takich lekkich. Z drugiej strony dobrze, że nie lecieliśmy tamtym samolotem, skoro był niesprawny w stu procentach, to nic nam się nie stanie. Udało się.